Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Lord, witam was w ogłoszeniu konkursu. Konkurs będzie odnosił się do PokeWars. Jest to wakacyjny konkurs, więc zgłoszenia będą trwały przez tydzień, ale do wygrania są dwa Pokémon. Jakie? Za chwilę się dowiecie. Już wam pokazuję, co to będzie. Tu. Zaraz wam się niżej pojawi. To tak, to będzie do wygrania jest Wściekły Rattata, poziom 9 i Zachłanna Clafairy, również poziom 9. Co będziemy pisać? Zasady są takie. Pod tym filmem, oczywiście po uprzedniej subskrypcji, którą widoczna musi być, powtarzam, widoczna subskrypcja, tą zasadę i tak dam w opis, piszemy słowo, które wam się pojawi pod moim znakiem, czyli Lucario. Macie pod znakiem oka, które jest moim jakby herbem. Lucario piszemy, dzięki czemu możecie mogli wygrać dwa. Będą dwa losowania, będziecie mieli 3 dni na zgłoszenie się i weryfikację. Jeśli do tego czasu was nie zweryfikuję, jeśli nie zgłosicie do mnie na pokaz tutaj, to wylosujemy kolejnego zwycięzcę w drugim losowaniu. I w zależności, czy się jedna osoba nie zgłosi, czy nie. Tylko uwaga, będziemy najpierw losować według tego, co jest napisane na boku. Tu. Czyli najpierw będziemy losować Rattata, a później Clafairy. Już pisałem z moderatorem, więc wie o wszystkim. Tak, modzi mogą wygrać. Nie można mnie też obrażać pod tym filmem. Jeśli mnie obrażacie albo nie subujecie, automatycznie nie bierzecie udziału w konkursie. Taka uwaga, bo oczywiście nie pozwolę sobie na to. Co jeszcze? Myślę, że zgłoszenia będą do tydzień. Aktualnie jak to nagrywam jest trzeci, więc do 10, do godziny 17 niech będzie. Później nagram. Po tej godzinie rozpoczynam weryfikację wszystkich, więc będę miał trochę roboty.
Przypominam, że byście dostali, musicie mieć odpowiedni level lidera albo jakiegoś poka w drużynie, który ma ten level jako najwyższy. Właśnie takie dobieram, żeby były w miarę. No jak zresztą widzicie. Macie też wyświetlone, jak się nazywam w grze, Lord Abaddon, więc czemu będziecie mogli do mnie napisać. Później następuje weryfikacja, jak już mówiłem, i dalej już będzie wszystko jasne. W opisie dostaniecie jeszcze raz to, co macie pisać, również termin zakończenia i losowania. To było na tyle. Życzę powodzenia, zapraszam do zgłaszania się i udostępniania tego filmu. Byłoby mi miło również, gdybyście dali jakieś lajki. Jedna uwaga. Jeśli ktoś zabrał suba i zasubował, co już ostatnio sprawdzałem, bo weryfikację zapewne również pokażę. Nie ma tak łatwo, moi drodzy. Weryfikacja również będzie pokazywana. To, no cóż, automatycznie, bo ja pamiętam, kto mnie subował, to automatycznie zostaniecie zdyskwalifikowani. Bo ja sobie nie będę pozwalał, żeby coś takiego miało miejsce. To dziękuję za uwagę, powodzenia, cześć!